Okej, cześć, dzisiaj rozmawiamy z Pawłem Jurczykiem, Legnickie Centrum Kultury, jeden z takich opiekunów legnickiej sceny rockowej, Free Stage, przeglądy kapel rockowych, Strefa D, ale dzisiaj skupimy się akurat na przeglądzie kapel rockowych, bo jutro jest kolejna edycja tej imprezy.
Cześć, witam. Tak, 11 maja w sobotę, czyli jutro, zresztą jak idzie to na żywo, to sprawa jest prosta. 11 maja organizujemy kolejną edycję przeglądu kapel rockowych. W tym roku, jak mam, nie wiem, no parę słów od razu powiedzieć, zgłosiło się 19 zespołów tutaj z naszego regionu, ale także i zespoły z dalszych okolic, zarówno ze Śląska, czy na przykład czy z Łodzi, z Płocka, także te parę osób, parę zespołów krajowych też się do nas zgłosiło. Na podstawie materiałów przesłanych przez kapelę, jury w składzie Marek Szpyra, Jurek Telwo oraz Jarek Czafo-Michalski, czyli osoby związane z legnicką sceną rockową od lat, grające w różnych projektach muzycznych do dzisiaj, wybrali 8 wykonawców. To tak tylko na marginesie, z 8 wykonawców niestety 3 zespoły po dostaniu informacji, że zostały zakwalifikowane, jednak zrezygnowały z udziału tam z różnych powodów w naszej imprezie. W to miejsce wskoczyły zespoły z listy rezerwowej, czyli kolejne zespoły, które miały największą liczbę punktów. Więc mamy tą pełną ósemkę, wszystkie szczegóły, bo wiadomo, te zespoły no pewnie dla większości są mniej znane, zresztą też po to są te przeglądy w jakiś sposób, żeby te zespoły mogły się zaprezentować, pokazać gdzieś w innych rejonach, prawda, poza swoim miejscem zamieszkania. Oczywiście nie mówię to o zespołach z Legnicy, które też się dostały do ósemki, które mają większe możliwości, pewnie są bardziej znane wśród naszej tutaj lokalnej publiczności. I więcej takich szczegółów bezpośrednio o zespołach, czyli jakieś krótkie notki biograficzne, materiały muzyczne, linki do ich stron i tak dalej. To wszystko znajduje się na wydarzeniu dotyczącym przeglądu kapel rockowych PK Rock 19 na Facebooku, na naszej stronie internetowej. Tam można odsłuchać sobie też te zespoły, bo no nie ukrywam, że wielokrotnie na przeglądach, jak pojawiały się zespoły, które też dla mnie były, na przykład z którymi ja się spotkałem pierwszy raz, no w dużym stopniu ten poziom tych zespołów jest wysoki, to jest naprawdę całkiem porządny poziom wykonawczy i te zespoły mogłyby grać spokojnie regularne trasy i tak dalej.
Paweł, pozwól jedno pytanie, tak ci zadam.
Tak.
Zespoły rockowe ogólno powiedziane w sumie, ale tu mamy troszeczkę i punka, i metalu, i spokojniejszej muzyki. Nie macie chyba takiego rocka czystego w tym. Co w tym roku, w tej ósemce usłyszymy? Jakie są gatunki bardziej, podgatunki tego rocka?
Znaczy, no właśnie nie jest tak, jak może bywało przez jeszcze w dawnych latach, gdzie często przeglądy, nie mówię tylko o Legnicy, ale tego typu przeglądy odbywały się naprawdę w całej Polsce, w wielu miejscowościach, zresztą na terenie naszego Zagłębia Miedziowego praktycznie w każdej miejscowości były przeglądy coroczne, takie przeglądy kapel, bo zarówno w Jaworze, w Złotoryi, w Chojnowie, zresztą w Chojnowie no to świetna wieloletnia impreza, młodzieżowe spotkania muzyczne i historyczne już, bo to już z drugiej połowy lat 80., które było o zasięgu już ogólnopolskim, w Głogowie, w Polkowicach, w Lublinie. Każde miasto organizowało swoją imprezę i często było tak, że tam grające kapele, no, była dominacja nurtów, czy to kapele grające szeroko rozumiany metal, punkowy i tak dalej. Teraz myślę, że jest, no, patrząc na przykład w tym roku jest dużo rocka alternatywnego. Oczywiście są kapele metalowe, akurat punkowej nie ma żadnej do przeglądu nawet.
Chyba ewenement w ostatnich latach.
Ale nie, właśnie na przestrzeni ostatnich lat, znaczy to jest też inna specyfika. Kapele punkowe czy hardkorowe w latach 80. Zgłaszały się na przegląd nie po to, żeby coś wygrać. To były czasy, prawda, komuny, cenzury, także zasadniczo miały, większość tych kapel miała gdzieś za przeproszeniem jakby całą tą otoczkę tego przeglądu, ale były to ze względu na to, że nie było niezależnych imprez, była pełna kontrola państwa nad organizacją imprez, tak jak mówiłem, cenzura i tak dalej, i tak dalej. Nie było niezależnych klubów, wszystko było sterowane odgórnie. Te zespoły nie miały możliwości zagrania. W momencie po 1989 roku, jak zaczęła powstawać już naprawdę no, w pełnym tego słowa znaczeniu niezależna scena alternatywna i tu naprawdę scena hardkorowa, punkowa, no, miała tak dynamiczny rozwój. Te zespoły w którymś momencie przestały brać jakby udział w przeglądach, bo mają swoje miejsca, gdzie grają koncerty, kluby niezależnych organizatorów, którzy robią to w różnych miejscach, zarówno od miejsc bardzo niezależnych, jak skłoty, czy jakieś takie centra autonomiczne, po normalnie organizacje w klubach prywatnych i te zespoły jakby nie potrzebują tej formy jakiejś tam rywalizacji konkursowej. I powiem, że na przestrzeni ostatnich lat no, tych kapel punkowych to no, ciężko by było mi wymienić. Owszem, w ubiegłym roku zgłosiła się do konkursu grupa Skow z Wrocławia, która gra taką mieszankę black metalu i punka, czy black punk bardziej może ono jakoś tak. Tego.
I wygrali ten przegląd też, tak? To podkreślę.
I nie, oni akurat zajęli trzecie miejsce, byli laureatami.
Drugi, trzecia?
Czasami może to też być tak, nie umieszczając w ogóle zespołowi, że zespół taki rodzynek nagle w tej takiej typowo rockowym graniu, raczej w wielogodzinnym rockowym graniu między metalem, rockiem alternatywnym nagle wpada ktoś całkowicie z innej, jak to się mówi, z innej Z innej historii, prawda, Z innej bajki, o właśnie, wyleciało mi to słowo, z innej bajki.
Bajki.
I to jest jakiś taki świeży i ożywczy, ale no nie ukrywam, jak mogę tak prywatnie tutaj wyrazić swoje zdanie, ja nie biorę nigdy udziału, a przynajmniej w ostatnich latach nie biorę udziału zarówno w przesłuchiwaniu tych materiałów, czy w podejmowaniu decyzji, bo jest od tego jury. I też nie biorę udziału w trakcie przeglądu, w ocenianiu kapel, ale tak po cichu no liczyłem, że na tyle chłopaki jakby sprawnie grali, że to może być jakiś tam taki no czarny koń imprezy. No i myślę, że chłopakom poszło całkiem sprawnie, dobrze. Zresztą to nie był jakby ewenement, bo oni na wcześniejszych przeglądach, zanim przyjechali do Legnicy, tam mieli nawet większe osiągnięcia, bo wygrywali te przeglądy. Także...
Paweł, wspominałeś, że kiedyś rock to była taka muzyka buntu, festiwal był wentylem bezpieczeństwa do pewnych treści przekazywania. Jaką dzisiaj ma formułę ten rock? To jest dalej muzyka buntownicza, dalej porywa tłumy, czy mamy jakiś może regres w Polsce z tą muzyką? Jak byś to ocenił? No siedzisz w tym wiele, wiele lat.
Znaczy, no na pewno lata 80., mówię, żeby tu się zbytnio nie powtarzać, to była całkowicie inna sytuacja. System totalitarny, cenzura, no, ludzie mieli problemy z każdą, ale tak, tylko żeby to jakby w jakiś sposób no, zrobić, nie wiem, no, jakieś tam minimalne, przynajmniej minimalną jakąś taką ocenę.
To wiadomo, a dzisiaj? A dzisiaj jak to wygląda?
No, trzeba jednak mieć tą perspektywę, że wtedy była całkowicie diametralna sytuacja, nieporównywalna w ogóle no, do obecnych czasów. To jest no, niebo a ziemia, dwie w ogóle dwa inne światy. Muzyka rockowa naturalnie wtedy spełniała tą formę jakiegoś tam buntu, kończąc jakby ten temat. Oczywiście po 1989 roku muzyka rockowa jak najbardziej dalej istniała, ale mogła trochę spełniać jakby już trochę inną rolę, może już mniej buntowniczą, ale jest wiele zawsze jakichś innych spraw dookoła w rzeczywistości, gdzie można przecież nie trzeba tylko śpiewać o polityce, można śpiewać o sprawach społecznych, inne zespoły skupiają się na indywidualnych jakichś tam przeżyciach, przekazywaniu, inni skupiają się na śpiewaniu o piwie i, prawda, o imprezach, inni śpiewają o bajkowych krainach i tak dalej, i tak dalej. Jest formuła dowolna, jest jakby wolność słowa, wolność wyboru, a no na pewno jest całkowicie inna sytuacja. Jednak muzyka rockowa lat 80. przed 89 rokiem w dużym stopniu jednak była, generalizując tą no, muzyką buntowniczą, zbuntowaną. No teraz być może jest mniej takich potrzeb do buntowania się, więc może to jest jakaś taka naturalna jakby kolej.
A zainteresowanie samą muzyką, jak chodzi o frekwencję, publikę, co przychodzi?
Oczywiście no, w latach 80. było zdecydowanie większe zainteresowanie, czy nawet w latach 90. Na fali jednak zainteresowania muzyką rockową w latach 80. to też tak od razu nie wygasło. To jest tylko taka jakby moja taka prywatna spostrzeżenie czy ocena. Myślę, że po wejściu Polski no, w ten zachodni świat, no też były jakieś pewne minusy tego naszego otwarcia się na zachód. Oczywiście ja byłem całkowicie jakby za, no, nigdy w życiu by mnie nikt nie podejrzewał, żeby było jasne, że ja bym był za utrzymaniem, prawda, systemu, który był przed 89. Byłem całkowicie przeciwny i jestem do dzisiaj temu całemu badziewiu, które było, czyli tej tak zwanej komunie. Ale no parę jakichś takich minusów, które przyszły, czy może za bardzo nastąpiło taka, nie wiem jak to powiedzieć, niekontrolowane otwarcie na zachód w tym sensie, że zachodnie koncerny zarówno muzyczne, medialne zalały Polskę swoim jakby towarem. Zarówno rozgłośnie radiowe zostały tak sformatowane przez zachodni kapitał. Tak samo tu chodzi generalnie o media, gdzie nagle ta muzyka rockowa, czy jakby ogólnie mówiąc, no, nawet ta scena muzyczna, no, gdzie to nie musi być, to nie chodzi tylko o muzykę jakby typowo rockową, no ale graną przez muzyków na żywo, to zostało być wypierane przez gotowe jakieś produkty na formie elektronicznej, nie umniejszając oczywiście, bo tutaj też, żeby nie było jakby jasno się nie umniejszam, bo naprawdę są rzeczy wykonywane w tym gatunku szeroko rozumianej muzyki elektronicznej, czy tam, gdzie jest bardzo dużo elektroniki, bo to wiadomo, tu też, żeby się nie skupiać, że ja mam na myśli, prawda, muzykę elektroniczną a la Jean-Michel Jarre i tak dalej, i tak dalej. Też jest wiele naprawdę bardzo dobrych rzeczy, tylko mówię, nagle jakby społeczeństwo w jakiś sposób zostało sformatowane, zostało w jakiś sposób narzucona całkowicie inna konwencja codziennej muzyki, która pojawiała się w radiu.
Czyli to, co grają w radio teraz i to, co chcą wytwórnie muzyczne wytłoczyć, to jakby troszkę ten rynek kreuje. I tutaj
No tak, ale dokładnie tak, bo przecież wiadomo jest, że zwykły tak zwany Kowalski nie musi się interesować muzyką, jakoś być pasjonatem, czy słuchać, po prostu czytać czasopisma muzyczne, wchodzić na strony i tak dalej, i tak dalej. No ma każdy człowiek najprawdopodobniej potrzebuje jakiejś tam muzyki od czasu do czasu posłuchać. No i czy słucha to w radiu, czy w telewizji, gdzieś tam sobie tą, prawda, muzykę nuci. Myślę, że no dokładnie tak, ale myślę, że jakby ktoś zrobił kiedyś eksperyment i...
wiadomo, łatwa, lekka, przyjemna przede wszystkim, żeby była.
Paweł, ale nie zgodzę się co do radia i telewizji.
Proszę bardzo.
Jest jeszcze YouTube. Jest jeszcze YouTube, który bardzo mocno
Ale dopiero...
YouTube.
kreuje.
Ale tego nie było w latach 90.
Ale teraz, teraz.
Teraz jest, tylko że
Ale masz przesyt taki w YouTube muzyki różnej, że nie masz jakby szans tego przejść.
jest dokładnie tak, dokładnie tak.
Jakby artyści starsi mówią, że okej, oni nie mieli w tych czasach YouTube'a, nie mieli może takich możliwości, ale teraz tak.
W latach 90. był zdecydowany jakby kierunek, czy pewne narzucenie pewnej stylistyki. Lata 90., przełom wieku.
Jasne, jasne, ale też
Tu ten internet dopiero naprawdę zaczął odgrywać swoją bardzo pozytywną rolę w którymś momencie, gdzie wykonawcy bardzo ambitni zaczęli jakoś się przedzierać przez tą całą masę tych różnych no, propozycji i tak jak Dawid powiedział, no teraz faktycznie mamy dostęp do wszystkiego, ale tego jest ogrom. Kiedyś w latach 80. to byśmy mogli o tym pomarzyć, prawda, jeżeli ktoś dostał płytę z zagranicy, no to już był po prostu szczęśliwy, że ma dostęp do muzyki. Tak było cztery rozgłośnie na krzyż, z których się, prawda, leciało, żeby się nagrywać na kasetach magnetofonowych.
Dokładnie to ma...
Oczywiście jeżeli się dostało ją kupić w sklepie, bo i tak jak trafiały do sklepu, to chwila, moment i było wykupywane, nieważne czy ktoś potrzebował tą kasetę magnetofonową, tak jak każdy towar, od razu było wszyściutko wykupywane i to
Tak
No tak,
wychodziło.
jeszcze Andrzej sprostuje, pozwolisz.
ale teraz jest prościej, tak?
A czy
Bo
Na pewno.
nie, jest inaczej.
każda niszowa kapela może mieć swój kanał na YouTube, tak? I może...
Andrzej, jest troszeczkę też inaczej z tym wszystkim. Po pierwsze, mamy ten YouTube, mamy tam pełno nagrań, ale to ginie w otchłaniach tego wszystkiego. Łatwiej nagrać płytę, ale sobie tą płytę nagrasz i ciebie nie znają, w Empiku nie kupi, a na koncercie nie koncertu nie zagrasz z kolei, tak? Radio, jak grasz w większą tarczę, ciebie nie puści. Więc to jakby się zamyka to wszystko, więc
Ale radio nie jest już wyznacznikiem, tak?
dobrodziejstwa też mają.
Masz jeszcze Spotify'e, masz YouTube, masz milion streamingów, które teraz puszczają muzykę.
Teraz już tak. Teraz już tak.
Radio i telewizja przestały już być dawno wyznacznikiem dobrej muzyki, tak?
Mi bardziej chodzi o to, co chciałem powiedzieć o tym przysłowiowym Kowalskim, że jakaś pewna tak zwana edukacja muzyczna, czy to, co w najbliższym otoczeniu, czyli w radiu, w telewizji, nawet patrząc na reklamy, w reklamach jaka muzyka jest używana, gdzie oczywiście no, często w reklamach jest używana muzyka czy rockowa, czy jakaś bardziej ambitniejsza, prawda, bo czy się pojawia The Clash w jakiejś reklamie, muzyka podkład, no nie wiem, teraz już nie pamiętam, ale no, są z tych jakichś takich rzeczy, o których tutaj, prawda, mówimy przy okazji przeglądu kapel rockowych, gdzieś ta muzyka z tej sfery się pojawia, ale ja bardziej mam na myśli taką edukację, bo myślę, że jeżeli ktoś by przeprowadził eksperyment, że na jakiejś bezludnej wyspie żyłoby sobie jakaś grupa społeczna i by nie mieli dostępu do jakiejś muzyki mniej ambitnej, w cudzysłowie, a mieliby dostęp do muzyki bardziej ambitnej, tylko i wyłącznie, to ona też by się w którymś momencie zaczęła podobać, a załóżmy tam bardziej ambitniejszą muzyką w tamtych warunkach to by była muzyka grindcore'owa, czyli totalny, po prostu totalna nawałnica, ale po prostu oni by mieli tylko do niej dostęp i być może by się okazało, że tak, że to też jest fajne. No. Mówię o takim pewnym jakby, zresztą dobrze firmy, duże koncerny różnego typu produkujące dobrze wiedzą, jak trzeba robić, jak sformatować społeczeństwo, czyli żeby od dziecka,
Bądź artysta sformatować, tak? No bo albo wchodzi w pewien kanon tego, co wytwórnia, albo po prostu płyty nie Nagrywasz, masz promocję i koniec.
dokładnie, żeby od dziecka, Żeby od dziecka ktoś był w pewnym klimacie już go od razu, zarówno muzycznym, kulturowym, jak i prawda, w sensie nawet artykułów spożywczych, czy jakiś tego, żeby go sformatować i żeby on do końca życia już w jakiś sposób był. Wiadomo, że są rodzice, którzy czasami czuwają jakby nad edukacją dziecka, jest od tego szkoła, ale też no pewnie różnie to bywa w szkole, tutaj też zależy dużo jakby od nauczycieli. Te dzieci, dokładnie, rówieśnicy i tak dalej, i tak dalej.
Rówieśnicy byle czynników. Paweł, jeszcze mam Ci takie jedno pytanie, bo wiele osób młodych nie pamięta pewnej akcji w Legnicy słynnej, bo to było przed 20 lat mniej więcej. Jarocin w Legnicy. Jak to się wydarzyło? Jak do tego doszło, że w Legnicy była próba odtworzenia Jarocina?
No, zaraz 20, nie, 2006 rok, impreza Jarocin w Legnicy.
No to 15. <laughs>
Jakby idea wynikła z tego, że rok wcześniej, w 2005 roku, według mnie no, najważniejszy festiwal muzyczny, jaki odbywał się w Polsce, tak generalizując, nawet z obecnymi festiwalami, które mają miejsce, bo uważam, że no, przynajmniej dla mnie no, Festiwal Muzyki Rockowej w Jarocinie był zdecydowanie jakby ważniejszy, twórczy niż na przykład Przystanek Woodstock, pomimo że no w ogóle jakby jest inna skala imprezy, innego formatu gwiazdy, bo dla mnie jest dalej, to znaczy jakby w sensie, no, że Woodstock nie przebił dla mnie, nie przebił tego, co dokonał Festiwal Muzyczny w Jarocinie i przede wszystkim no, mam na myśli jednak o Festiwal Muzyczny w Jarocinie, jeżeli chodzi o lata 80., no to był tak kulturotwórczy i no tak, tej naszej, no dokładnie tak, no każdy chciał tam zagrać, poza jakimiś tam nielicznymi wyjątkami, no na przykład ten zespół TZN Psenna z Warszawy, no ideologicznie mówi, że nie będzie grał, no bo uważał, że jednak to jest wentyl bezpieczeństwa, prawda, władz partyjnych, służb bezpieczeństwa, że to wszystko jest sterowane i tak dalej, i tak dalej.
Był czy jest? Bo troszkę się pozmieniała reaktywacja teraz. Wszystkie gwiazdy muzyki współczesnej sobie tam się wykuły, była taka kuźnia tych legend naszych. Okej, ale jak on do Legnicy ten Jarocin trafił?
No i dlatego jak impreza powróciła w 2005 roku do Jarocina, nastąpiła reaktywacja, no pojechałem, oni zorganizowali też wystawę taką retrospektywną o Jarocinie, czyli dotyczącą Jarocina z lat 80. W tym samym czasie pojawiła się też bardzo ciekawa wystawa i wydawnictwo wydane przez łódzki IPN właśnie o inwigilacji Jarocina w latach 80. Więc pomyśleliśmy, że można by było do Legnicy sprowadzić dwie wystawy. No a skoro dwie wystawy, a to może zróbmy od razu koncert. Ideą było, żeby na tym koncercie na dziedzińcu Akademii Rycerskiej zagrali tylko i wyłącznie laureaci Jarocina, czyli ci, którzy w latach, no, czy w latach 80. Byli czy wygrywali Jarocin, czy znajdowali się w dziesiątce laureatów. No i dlatego wtedy wystąpiły zespoły TSA, Bakrzyż, Zielone Żabki Gaga i Legnicka Maria Nefeli, a przepraszam, i zespół Moskwa.
I to było plus jeszcze tam projekcje filmowe. Także.
Ostatnie pytanie teraz od naszych słuchaczy, czytelników. Paweł, ciągle wgleda się w okularach. Kiedy swoją twarz pokażesz nam? Coś na chwileczkę na koniec przynajmniej. <laughs>
Ja akurat moja twarz, ja tutaj jako sam w ogóle to nie mam znaczenia. Przede mną w Legnickim Centrum Kultury organizował koncerty przez wiele lat na przełomie lat 80. i początku lat 90. Organizował Krzysztof Mokanek, później była chwilowa przerwa w roku 90, tam któryś, nie wiem, nie pamiętam, 9, w ramach reorganizacji Instytucji Kultury, Działu Poszerzenia Kultury razem ze mną przeszliśmy do LCK-u, w związku z tym, że ja w teatrze, w CSTD jakby organizowałem koncerty tutaj.
Ale unika odpowiedzi na pytanie. <laughs> I tam okulary dostałeś, czy jak?
To była taka idea, znaczy ja wystąpiłem z taką ideą, żeby kontynuować te koncerty, które wcześniej organizował w LCK-u Krzysiek Mokanek w ramach cyklu Prowincja, czy, przepraszam, w ramach cyklu Hyde Park, bo inny cykl koncertów na przełomie lat 80., 90. Organizował Marek Szpyra. No i chodziło tylko o kontynuację tych rzeczy. Teraz robię to ja tu nie jestem przywiązany, będzie robił.
Czyli rozumiem, że nikt na ulicy cię nie rozpoznaje dzięki tym okularom. Zakładasz,
Taka magia po
Nie.
jesteś incognito teraz,
prostu 20.
Znaczy, moja osoba nie ma tutaj w ogóle żadnego znaczenia.
tak?
Ja tam się nie mówię, no jestem, urodziłem się tutaj, tutaj umrę. Dziękuję, do widzenia.
Jak widzicie, pytaliśmy się, niestety nie ma odpowiedzi tym razem. Będziemy próbowali następnym. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Paweł Jurczyk, Legnickie Centrum Kultury.
Zapraszamy jutro na przegląd kapel zespołów rockowych na dziedziniec Akademii Rycerskiej.
O godzinie.
Startujemy od godziny 17. Zapraszam.
Super. Dzięki, Paweł.
Dzięki.